Masarni dzięki no.
O, o, tak.
Już kręcisz? Co mnie nie wyrywać?
Ani słowa o seksie.
Tak.
Bo nie przewrotę.
No. Wrotę do, Mi do Mikołaja.
Cóż za przewrotka!
Czekaj no.
Długo trenowane.
Czekaj no! Jeszcze raz.
Czekaj no. Jaki wieśniak.
Okej. Okay. To wszystko jest.
Okej.
On robi z każdej pozycji przewrotkę.
Roztopiło mi się lód, śnieg.
Lód, śnieg w butach.
Lód w śniegu mu się roztopił, się czepiasz.
Śnieg w lodzie mu się rozpuścił. Jezu, wy nie kumacie.
Ej no, ręka mi odmarza.
Tylko jedna, masz jeszcze drugą. Och, Kennedy samego.
Co?
Michał, podaj.
Ale ma tą przewrotkę, co?
Ej, no a ty byś tak miał? Ty przewrotkę robisz już z ziemi, nakład, kładziesz się i masz strzał.
Nie no, ty... No. Widowiskowo, na przewrotkę, panie trenerze.
I co, skończyłeś w końcu sporę, czy nie?
Ale nagrywaj, bo jak mi wyjdzie, to kurwa cię zabiję i nie nagrasz.
Ja w ciągu jednej nocy doszedłem do ostatniej fazy. Podaj Miki, proszę.
Jak to było na przewrotkę, to ja, to ja nie wiem.
Znowu będzie.
To było, ale mi zabroniło.
Dawaj, na przewrotkę.
Daj na... Nie.